Stan transmisji na żywo. No to lecimy. Witam serdecznie wszystkich. Właśnie będziemy dzisiaj otwierać 60 ponad kluczy epickich. I oto tutaj nam przychodzi z pomocą nasz epicki gracz, którym jest Maleństwo. <laughs>
Siemeczko.
No, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Miałeś tutaj być, no. Gdzie?
Ja na apku jestem.
No to chodź, chodź, będziemy otwierać te klucze. Trochę tego jest i ten. Chcesz jakąś siekierkę? <laughs> Mam się par.
Już lecę. Mam siekierę. A nie, nie mam siekiery, a mam.
Ja też mam.
O.
No, ja mam parę. No. Co, ten też chce coś. Ten też, patrz, dam mu coś, patrz. Patrz, o, hop. Dam mu szmaragd, to. Niech leży, o.
Mhm.
Ciach, ciach, o.
Smacznego.
Jak to fajnie wygląda. O, zium. Zium, zium. Napiszę, a dużo ludzi jest w ogóle na serwie, zobaczmy.
Mhm.
Hejka, hejka. Otwieram 60 epickich kluczy na live.
Mhm.
<laughs>
Ciekawe, kto na to odpisze.
Ocean Block. Ocean Block. No to jedziemy. No ciekawe.
<laughs>
Co z tego wyniknie? Nie no, może przyjdzie ktoś, może nie przyjdzie.
No.
Brawo, brawo, dobra. Tu już ktoś tam napisał, ale ja sobie dam tutaj latanie, bo znając życie, przyjdą jakieś hieny,
Nie?
i będzie problem, nie?
A.
Miałem tak ostatnio i normalnie mi zasłaniali ekran i nie mogłem w ogóle klikać, a jak klikałem, to ten daj coś, daj coś, daj coś.
Co ty mówisz?
No, daj coś, daj coś.
Tak było.
Żebraki.
<laughs>
No ale widzisz, jakoś tak słabiutko, chyba wszyscy są zajęci. O. Dobra, to czas no, nikt się nie interesuje, to zobaczymy. Tu mamy epika.
A to nie.
To wiesz co? To podbijamy stawkę. Okej, myślałem, że ktoś przyjdzie. Na... To jest lobby? Nie, to nie jest lobby, na spawn, nie? To jest spawn, nie?
Nie, to spawn.
To jest spawn, nie? Okej, myślałem, że ktoś przyjdzie na spawn. Popatrzeć, popatrzeć. He! Okej. To 120.
<laughs>
<laughs> 120.
Dobra, lecimy. <laughs> I uwaga, co my dostaliśmy? Nic. No, Blaze Spawner jako pierwsze.
Brawo.
Pięknie. Stoisz, otwierasz i tyle. <laughs> Co za typy. No. No jak tak myślą. Ej, diamentowy miecz dostałem. Zaklęty ogień.
O, ładnie.
Zaklęty ogień 3. Grabież 4. Ostrość 6. Niezniszczalność 3. Ja cię kręcę. Ładne.
Elegancko.
Grabież 4. To tam będziemy te szmaragdy. Będą tak. Fru, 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 fru.
Pływać.
Ej, ale ten, ja będę ci wyrzucać tutaj, bo jak nikt tutaj nie przychodzi, to mogę ci wyrzucać te szóstki? Piątki? Bo to są...
Możesz.
Dobra. Czekaj. Bo to jest tak, szansa na wydropienie czegoś fajnego zawsze jest. Uwaga, leci, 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 leci.
Mhm.
No patrz, czemu to nie leci?
Czekaj. Musisz chyba ten...
Aha.
Czekaj, bo ktoś tu przyszedł.
Widzę.
Wojtas. No to czekaj.
Dobra, to chuj mi w dupę. To ja potem zrobię przekaż, spokojnie. Dam wymianę po prostu. <laughs> Gnojek. Blaze Spawner, 2 sztuki.
Uhu.
Co tu mamy? Nie no, krowy to ja nie chcę. <laughs> Ale czekaj, ale to może być dobre. Czekaj, ja będę rozdawać. Patrz, rzucam. Jesteś w stanie tu wleźć?
Ja? No weszłam.
No? No to weź i zostań.
No jestem.
Poczekaj, to ja będę rzucał te niepotrzebne rzeczy i tu się przyjdą ludzie. Patrz, hop, poszło? Dostałaś coś?
No, nie. Chyba tamten wziął. Wojtas.
O, chyba tak. Chyba tak.
Dostał chyba.
No. Dobra, niech na razie ma. Niech się cieszy. Może ktoś jeszcze przyjdzie.
<clears throat>
Zaś ten mushroom spawner. Dobra, na razie będziemy otwierać, zobaczymy. Patrz, patrz. Oni nie wierzyli, że chyba będę tyle otwierał. I to na live'a pójdzie. <laughs>
O! Musisz się odwracać.
No, muszę się obracać, bo nie ma miejsca. Zaraz to się zlecą. Ej, slajmy. Ej, w ogóle ulepszenie minerały 3, nie?
<laughs> Ja.
No nic nie zostaje niestety.
No.
On zabiera wszystko.
No, na razie na spokojnie. Vex, Villager, Creeper Spawner. No spokojnie. Ja wolałbym tych Blazów dużo.
Mhm. <clears throat> No tak samo.
O, miecz kolejny.
Uhu.
Ty, mam dwa takie miecze z grabieżą 4. Nederytowy set, to ci dam.
Ładnie. Musisz odwrócić do mnie chyba.
Wpisz wymiana maleństwo. Boże, wymiana Arnikos.
Wymiana Arnikos. No.
Poczekaj chwilkę. Niech się skończy tutaj przemiał. Albo jeszcze chwila. Jeszcze jeden. A ja nie mogę pisać komend jak ten.
Mhm.
Jakie to jest głupie.
Zawsze coś.
Wymiana maleństwo. Dobra. I teraz tak, to do ciebie idzie.
No.
Do ciebie, do ciebie. Patrz, co tu się dzieje. To też ci dam, bo to bez sensu.
No, dawaj, dawaj, dawaj.
Zaakceptuj 10. Daj, no daj akcept. Czas leci. Halo. No.
No, dam. Dam, dam. <clears throat>
No i fajnie. Dobra.
Poszło. No i mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Ej, ale co z tymi villagerami? Ja nie rozumiem, to ja muszę zaś nederytowy set. Ja nie wierzę w to.
<laughs>
Elytra. Ładnie.
Uhu. <clears throat>
Trzeci blaze.
O, ładnie.
Interakcja z jajem przywyżywającym. Ja bym wolał golemy. Golemy to by nam dały też spoko. Hajsu.
Golemy.
Enderman a to Enderman. No to lipa.
Patrz, jak Wojtas tutaj czeka.
Mhm. No bo dostał hajs, nie?
No.
To niech czeka. Wojtas, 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 coś ciebie wyrośnie.
<laughs>
Gruszka na wierzbie czy śliwka na sośnie. <laughs> Ja tam lubię.
I like it.
I tak Wojtas nas nie pokona. Nas nie pokona.
Nas nie pokona.
W zaklętych złotych jabłkach. Witcher, Skeleton, w sensie w tych zwykłych jabłkach.
Mhm.
I w totemach to może być problem, ale... Nie wiem, złotych jabłek to chyba jeszcze mamy cały sad. Cały sad. <laughs>
No, dużo tego mamy. Dużo. Hu, hu, hu.
O, kolejne. Zaraz zaś damy wymianę, ale jeszcze próbuję to coś tu wyrzeźbić. Zobaczymy.
Mhm. A już piszę. Wymiana. Wymiana. Arnikos.
Ej, kolejny. Aga też będzie miała taki miecz z grabieżą 4. Wohoho.
Uuu, ślicznie. Tak trzymać.
A 3 blazy? Mało, nie?
No, plus 1. W skrzynce mamy w domku.
Mało, powiem ci. To chyba wolałbym te zwykłe spawnery, tak mi się wydaje. Ciężko na razie powiedzieć, czy to się opłaca.
No, się na tym nie znam.
No bo w tych spawnerach masz wszystko, a tutaj niby masz większą szansę na to, żeby dostać, nie?
Mhm. No.
No ale ja mam więcej krów niż ustawa przewiduje.
<laughs>
Tych slime spawnerów. W ogóle nie wiem, po co one są. Dobra, wpisz jeszcze raz wymianę Arnikos.
Wymiana.
Ej, leży coś, leży coś!
Arnikos.
Państwo, podnieś.
Gdzie?
No co ty to? Nie widzisz? Przy mnie. No i chuj, zabrał to.
Nie widziałam.
Dobra, wymiana. Maleństwo. Czekaj, dam ci wszystko, co tu jest.
Mhm. Mam 9 minut jak coś.
Ile?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
No to... Boże.
Pierwszy raz, tak?
To za późno trochę. Mi tu takie rzeczy mówisz. To muszę do Ender Chesta szybko wrzucić. Dobra, zostałem te łopaty to. Nie mógł tego podnieść, dziwne. Dobra, załatw miejsce. Idź na wyspę i załatw miejsce, bo tak nie może być.
Dobra. To wyspa. Teraz będę.
Nie, przerzucaj te rzeczy, ja dalej otwieram. Czwarty Blaze, nie?
Uuu, plus 1.
No jeszcze 4, 5, 6, to już 6 Blaze'ów było.
Ładnie.
Uff.
Zostawię tu wszystko. Wszystko, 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 wszystko.
A, dobra, otwieramy dalej.
Dobra, wracam w walkę.
Już jestem!
Vex spawner, ale czemu golemów nie ma? Shulker spawner. No szlak mnie trafi, a ten nie umie wejść.
<laughs>
Ty, zaś nederytowy kilof, łopata, ty, to się tu nam przyda. Na pewno. Albo się to sprzeda.
Co, wymiana? Jeszcze?
Jeszcze. Ja ci to wszystko dam. Masz puste eku, tak? Całe?
Tak, wszystko puste. Całe.
No i dobre.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
51 patyków jeszcze do otwarcia.
O kurde. Raz, dwa, dziewięć, 18.
Piąty blaze. Mam 5 blazów.
Juhu! Tak trzymać.
Ui, pa, pa, para, pom. Pa, pa, para, pom. <laughs>
<laughs>
Gdzie są ci ludzie?
Gdzieś 36 miejsca mam.
Mhm. Spoko, jeszcze mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem
Mhm.
kratek.
Arnikos otwiera epicką skrzynię. Arnikos otwiera epicką skrzynię. Arnikos otwiera epicką skrzynię.
<laughs>
I tak dalej, i tak dalej. A ten sobie czeka. Szczek, szczek.
Dojdziemy do... Jeszcze dwa miejsca zostały.
Mhm.
Ty, golemy mam! Spire!
Wow, golem.
Dobra. Czas, wymiana. Wymiana. I od razu na wyspę leć, wiesz?
Wymiana.
Oddaj to.
Mhm. Mam.
Dzią, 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 dzią.
<laughs> Już?
Ja. No więcej miejsca nie ma.
5, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pyk. Wyspa.
Dobra, otwieram dalej.
Jaki tu bałagan będzie na tym. <sighs> Tym stodole u góry. Co to są porządku, Agnieszka?
Dawać mi blazy.
Gdzie masz te blazy?
Przy sobie jeszcze. A tego golema masz, tak?
A, przy sobie. Czekaj.
Musisz mieć.
Iron, Iron, golem, mam.
Golem, no, gitara.
Shulker. Dobra, wracam do ciebie. <clears throat>
Wracaj, wracaj do tego świata.
Lecę.
Gdzie jest ten spawner Blaze? Dawaj.
O, Wojtas sobie poszedł.
Czyli mogę wyrzucać na ziemię.
Ale lepiej wymieniać. Na wszelki wypadek. Chyba, że na razie możesz rzucać, nie? Zobaczymy.
No, trochę tych endermanów tam jest, no ale bez sensu. Zaś villager, no.
Lager.
Ogólnie to creeperów chyba mam 4.
Dużo.
Jajo niuchacza. Nie wiem, po cholerę to jajo.
<laughs> Ja ich nie uchacza.
Jajo ruchacza, tra la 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 la, niuchacza.
<laughs>
Zaś neterytowy set. Kurczę, no. Myślałem, że jakąś bardzo dużą ilość blazów walnę.
Kurczę pieczony.
5 sztuk, proszę cię. Na tyle tych kluczy? Ile tam było? 120.
120.
To słabiutko, nie?
Ja, słabiutko. Mogło być więcej.
Straciłem. Witcher Skeleton Spawner. No.
Mogło być lepiej.
No mogło, mogło. Zaś villager. No smutne to. Wiesz, ja tam nie narzekam.
Zawsze coś.
10 kluczy do końca. Zaś creeper.
Creeper. Creeper!
Co dostałem to? Ale słabo. A, magiczny klucz dostałem. Wow.
Wow! Magiczny klucz.
Koniec. 4 epickie klucze. No ale 5 blazów jest, nie?
No. Bardzo ładnie. 5 blazów.
Dostałem 2 dodatkowe epickie klucze. <laughs>
O!
Nie ma miejsca w ekwipunku. <laughs> Wymiana maleństwo.
No to dawaj. No to rzucaj.
Wymiana.
Wymiana Arnikos. No.
Ziom, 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 ziom. Ziom, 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 ziom. Dobra. No i jesteśmy w stanie uruchomić tą farmę nawet na te 5 blazów, nie?
Mhm.
Zawsze coś.
Wyspa. Nie jest tak źle.
I ostatni klucz za chwilę będzie. Liczyłem na więcej. Ogólnie bardzo ciężko tutaj się to ogarnia. To otworzę z automatu.
Woda.
Ja już lecę też na wyspę. Chyba.
Też? Dobra.
Już skończyliśmy ten temat. Dobra. Wyspa. Ciach, ciach. My tam ten...
Moje.
My tam... Dam, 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 dam.
Będziemy klepać?
Za chwilę. Bo ty tam dajesz do tego, do stodoły, nie?
Ja do stodoły.
Kaj tu? Nie. Tu? Nie.
Czekaj. Nie, ja tu, tutaj dam.
Kaj tu dajesz?
Nie tu, tu u góry.
Aha.
To jest moje.
Aha.
A na dole też możesz.
Dobra. Blaze wezmę. Ciach, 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 ciach. Creepery. Elytrę wrzucę. Nie, chlebek się może przydać. To, to. To. I teraz co ja miałem zrobić? Aha, jeszcze w Ender Chestie mam 100 tysięcy. Czyli tak, blazów mamy 7 łącznie już. Mamy tak, tak. Mushroom, slime, netherytowe gówna, diamentowe siekiery, to, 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 miecze, to, to.
Mhm.
Latający blok,
Szukaj.
łuk.
Selawant, diamentowe ciulstwa, ten grabież spoko, nie? Jedwabny dotyk. Siekierę zostawimy, czaszka. Spider Nether. Dobra, elektra. Czyli tak, to, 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 to.
To nie jest fajny mieczyk.
To, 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 to. A.
Zaklęty ogień 3, grabież 4, coś 6, niszcząć 3.
Grabież 3. Czekaj, bo ja tu gdzieś miałem EC. EC. Grabież 4. Grabież 3. Ty, no normalnie tak jestem, wow, pod wrażeniem. A ty masz jeszcze takie dwa mieczyki powinny być, nie? Grabież 4.
Ja jeden miałam i tutaj dałam.
A jeden był tylko.
No ja miałam jeden. Obrażenia 10,5. Dałam do tego niebieskiego shulkera.
Gdzie ja ten drugi mam, to ja nie wiem.
Może ten zabrał? Wojtas.
Nieważne. Dobra. I oto się zakończyła walka. Totemiki, łóżeczka, hopa, jabłuczka i inne rzeczy. Dobra. Kończymy na dzień dzisiejszy. Ho, ho, ho. Krótki live'ik. Zobaczmy.